Cześć, ja mam na imię Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. Za nami kolejny tydzień, więc przed nami kolejne podsumowanie. Wiem, że tydzień był ubogi w filmy, pojawiło się tylko weekly w poniedziałek, ale niestety delegacja służbowo na statek, nie było mnie praktycznie od poniedziałku, właściwie już od niedzieli do piątku, no i niestety nie udało się nic ciekawego dograć w międzyczasie, ale ten tydzień zapowiada się inaczej i będzie dużo ciekawiej. Myślę, że w piątek też powinno nam się udać strzelić jakiegoś live'a, a może gdzieś po drodze i ogólnie powinno się dużo fajnych rzeczy dziać, bo dużo fajnych rzeczy dla Was przygotowujemy, nawet powiem w liczbie mnogiej. Ale idąc dalej, przejdźmy sobie do podsumowania, bo dużo fajnych nowych gier, dużo ciekawych klimatów, też kilka ciekawych informacji z tej części technologicznej, a więc kilka zapowiedzi czy zmian w xCloudzie, które oczywiście wszyscy oczekujemy i wiemy, że to nastąpi, nie wiemy tylko kiedy, no ale może przejdźmy sobie do konkretów. Także zapraszam na podsumowanie tygodnia. Zaczniemy sobie oczywiście od Amazon Luna, jako że cały przepływ tutaj pokazywania co nowego i gdzie dzieje się oczywiście jak zawsze alfabetycznie, ale do rzeczy, sześć nowych gier dołączyło do oferty w różnej konfiguracji. Pierwsza gra Nobody Saves the World to jest gra, która dołączyła w ramach abonentu, abonamentu e, gier Luna Plus, e, więc jeżeli jesteście abonentami Luny Plus, to możecie pograć. Gra e, dosyć ciekawa, e, fabularna gra akcji od twórców Guacamelee, więc jeżeli jesteście albo byliście fanami tamtego tytułu, to ten z pewnością, przynajmniej jeśli chodzi o ten klimat artystyczny, powinien Wam się spodobać. Eee, no i to tu dużo mówić. Warte sprawdzenia, tym bardziej, że jak to mówią, za darmo. <laughs> Idąc dalej, Pumpkin Jack, no to gra, której chyba nikomu nie trzeba przedstawiać, bo to jest platformowa gra, która ma już troszeczkę czasu. Miała swoją premierę w dwa tysiące dwudziestym roku. Eee, no, platformówka trzy D, w której oczywiście chodzimy sobie Pumpkin Jackiem tytułowym, a więc takim oto upiorem z głową dyni. Eee, ciekawy tytuł w tej chwili na promocji na Gogu, e, za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć można zakupić i sobie przy okazji halloweenowych imprez ograć. Myślę, że całkiem przyjemna oferta. Idąc dalej, Shogun Showdown to kolejny tytuł, to też tytuł dołączający z biblioteki sklepu G O G za sześćdziesiąt złotych do wyrwania na ten moment i jest to turowa gra bitewna. Wygląda przyjemnie, choć oczywiście to ten typ gier, który niekoniecznie trzeba ogrywać w cloudzie, więc ja tutaj zawsze mam mieszane uczucia przy tego typu tytułach, ale jeżeli nie macie P C ta, a gracie na urządzeniach z systemem Android, to jak najbardziej do ogrania. Przedostatni tytuł to Harold Halibut. To jest gra, z którego swego czasu było dosyć głośno, gra, która dołącza do oferty ze sklepu G O G za sto trzydzieści siedem złotych. Myślę, że trzeba poczekać na jakąś fajną promocję. Gra przygodowa, klikana, no i co tu dużo mówić, w takim klimacie świata złożonego z plasteliny, albo może w ogóle animowany po prostu, może z plasteliny to chyba za dużo powiedziane, to wiecie, takie pierwsze skojarzenie, jakie mam, to z grami typu Neverhood, nie wiem, czy kojarzycie taki tytuł, jak nie kojarzycie, to ograjcie. Świeży tytuł, świeża gra, bo to tytuł z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Więc yy, mimo ocen na poziomie siedem, chociaż mimo siedem to całkiem porządna wartość w skali do dziesięciu, e, to osobiście ja bym yy, spróbował, jeżeli macie okazję albo będzie gdzieś na promocji, bo naprawdę ciekawy tytuł, miałem okazję chwilkę dosłownie pograć na Xboxie, bo gra była w swojego czasu w Game Passie. Idąc dalej, Prince of Persia The Lost Crown to ostatni tytuł, który dołączył oczywiście ze sklepu Ubisoft bądź w ramach abonamentu Ubisoft Plus. Gra idealna na Lunę wydaje się, aż się prosi o to, żeby był konfig, więc fajnie, że wskoczył port. E, dobre oceny, świeży tytuł, e, nie wiem jak performuje na sprzętach lunowych, ale myślę, że na Switchu działa dobrze, więc czemu miałby działać źle tutaj? No, przyjemny tytuł, myślę, że taki do, do grania. Gra w tej chwili w cenie sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt lub w ramach abonamentu Ubisoft Plus.
Boosteroid.
Boosteroid. No i tutaj dwie informacje. Pierwsza, na oficjalnym Facebooku Boosteroid pojawiła się informacja, że możecie mieć w tej chwili problemy przejściowo-chwilowe z aplikacją i polecają grać przez klienta W W W, a ten aplikacyjny generuje jakieś dodatkowe opóźnienia. No mam wrażenie, że mówimy o tym od jakichś dwóch, trzech tygodni, jeżeli nie dłużej, i ten faktycznie ten klient ze strony W W W po prostu działał lepiej. Zobaczymy, co przyszłość przyniesie. Miejmy nadzieję, że problem będzie zażegnany. Jeśli chodzi o nowe gry, to w części tutaj tej, nazwijmy to zwykłej, nic ciekawego czy nic nowego nie dołączyło od zeszłego tygodnia, natomiast w części instalacyjnej jest już troszeczkę inaczej. Jak najbardziej, po pierwsze, dołączył Metaphor, czyli gra e, wyczekiwana w pewnych kręgach, osobiście przeze mnie nie, e, ale za to drogę Dragon Ball Sparking Zero jest grą, która dołączyła do Boosteroid i super, bo nie ma jej dostępnej w GeForce Now, więc bardzo ciekawa i bardzo dobra informacja. Poza tym Silent Hill dwa, One Piece Pirate Warriors cztery, Sword Art Online i E A Sports F C dwadzieścia cztery ze sklepu E A. No to już taki standardzik, o którym wiemy od zeszłego tygodnia. GeForce Now, a więc nasz technologiczny lider, jeśli chodzi o cloud gaming. Nowe gry i jedna promocja. Jeżeli jesteście zainteresowani przedłużeniem sobie planu Ultimate o sześć miesięcy, zapłacicie z góry, to w dniu premiery, a więc trzydziestego pierwszego listopada otrzymacie dostęp do Dragon Age The Veilguard. Nowy tytuł z rodziny gier Dragon Age. Ciężko w tym momencie powiedzieć, czy będzie to gra warta ogrania, czy nie. Opinie takie wczesne są różne, no ale poczekamy sobie do dnia premiery. Tak czy inaczej, jeżeli tak Wam się kończy albo planowaliście skorzystać z sześciomiesięcznego pakietu, no to miły dodatek, bo w gry, jak wiemy teraz, tanie nie są, tym bardziej od Electronic Arts. Idąc dalej, gry, które dołączają do oferty w najbliższym czasie, a bądź już dołączyły, to jest Neva, MechWarrior pięć Clans, A Quiet Place, Assassin's Creed Mirage i tutaj z sklepu Steam, eee, Artisan T D, Aska, Dungeon Tycoon, South Park The Fractured But Whole. To w ogóle bardzo ciekawy tytuł, jak nie mieliście okazji ogrywać, a lubicie Mm, humor z dystansem. To polecam, tym bardziej, że gra dostępna w P C Game Passie, więc kultura jest. Spirit City Lofi Session i Star Trucker na Xboxie też dostępny w ramach Game Passa. No i na końcu, nie ostatni, ale na końcu, e, parafrazując sobie angielski zwrot, e, nowości i gry, które dołączają do oferty w ramach Game Passa. Co ważne, większość z tych tytułów dołącza w ramach Game Passa Ultimate, także Game Passa P C bądź standardowego, ale jednak musimy pamiętać, że Microsoft zmienił podejście do Game Passa. E, i jeżeli chcecie cieszyć się wszystkimi tytułami, szczególnie na premierę bądź czymś mocniejszym, no to jesteście skazani na opłacanie abonamentu Ultimate, ale idziemy sobie po kolei. E, South Park, o którym przed chwilą mówiłem, dostępny w cloudzie, czyli w xCloudzie, na konsolę i na P C ty. E, od szesnastego także już można się cieszyć. Dalej, Donut County też w xCloudzie do ogrania, e, siedemnastego, czyli też już za nami. MechWarrior pięć też w cloudzie do ogrania, także jak najbardziej można testować. Od siedemnastego w P C Game Passie też jest, więc jeżeli w jakiejś usłudze cloud gamingowej będzie mi dostępny, na przykład w GeForce Now, o którym mówiliśmy przed chwilą, to jak najbardziej dostępny. No i, e, tytuł kolejny, który dosyć istotny, a więc Call of Duty Black Ops sześć. E, premiera już dwudziestego piątego, więc za cztery dni i będzie dostępny w xCloudzie, na P C-tach i na konsoli w ramach Game Passa Ultimate bądź P C Game Passa. Ten P C Game Pass robi się taki chyba w tej chwili najbardziej optymalny, jeśli chodzi o cloud gaming, bo porty są dostępne w innych platformach, no a z drugiej strony no jednak jest dodatkowy koszt cloud gamingowej innej usługi, więc summa summarum i tak wyjdzie taniej. Ach, ten Microsoft. No idąc dalej, Call of Duty Modern Warfare trójeczka dostępny w cloudzie, to oczywiście trzeba mieć Game Passa Ultimate. E, Call of Duty Warzone też dostępny w cloudzie i też trzeba mieć Game Passa Ultimate. No i Ashen dostępny pod koniec miesiąca, e, wskakuje też do xClouda, dostępny na konsolach. Ostatnia gra niedostępna już w xCloudzie, a więc Dead Island dwa. E, dwa tytuły, które dołączą jeszcze z-, w ramach gier pecetowych. E, to jest tylko już w kolejnym miesiącu, a więc piątego listopada. To jest StarCraft Remastered i StarCraft dwa, wszystkie kampanie. E, te gry są dostępne w GeForce Now chociażby, więc można je w chmurze ograć. No i jeżeli nie graliście nigdy w StarCrafta, nie wierzę w to, ale jeżeli, to absolutnie warte nadrobienia. E, wspaniałe kampanie, świetne gry, e, dużo emocji. E, więc tak to wygląda, jeśli gry, które dołączają do oferty, a jeśli chodzi o gry, które wypadają nam trzydziestego pierwszego października, no to to co widzimy, a więc Frog Detective The Entire Mystery, Headbangers, Inkulinati, to jest tytuł, z którym kiedyś się nieźle na, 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 namyślałem, jak to przeczytać, ale teraz weszło jak masełko. E, Lonely Mountain Downhill i Mineko's Night Market. To są gry, które żegnamy. Czy będzie za czymś tęsknić? Wątpię.
Idziemy dalej, bo to nie koniec wiadomości xCloudowych. Pojawiła się informacja na Twitterku, że niedługo, niedługo powinien pojawić się xCloudowy klient na L G WebOS, bo już jest w trakcie wykonywania, a przynajmniej tak mówią zapiski w kodzie aplikacji, więc no kto wie, jest już blisko. Też informacja ciekawa, która się pojawiła kilka dni temu, to pierwsze spojrzenie na to, w jaki sposób wygląda odpalanie własnych gier w xCloudzie, jak to menu się tutaj zmieni. Także wielkimi krokami do nas tutaj to zmierza. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Myślę, że to będzie bardzo ciekawy dzień ogólny dla cloud gamingu, bo wszystko wskazuje na to, że Microsoft zrobi to z przytupem, to znaczy naraz udostępni możliwość grania własne tytuły, podniesie bitrate, zobaczymy do jakiego i jak to wszystko będzie funkcjonowało. No, w, ogólnie rzecz biorąc, ciekawa sytuacja. Jestem bardzo, bardzo ciekaw, bo może się okazać, że to bardzo mocno przedłuży życie Xboxów One i całej ich rodziny. I ostatnia rzecz, pojawił się na The Verge artykuł, dużo ostatnio portali go cytowało, że Microsoft właśnie idzie do chmury i będzie podnosił bitrate, że będzie kontroler, który też jest testowany, który będzie jakby łączył się bezpośrednio z chmurą. Generalnie artykuł jest za paywallem, więc nie polecam płacić, dlatego że nie ma tu absolutnie nic nowego. To są dokładnie te informacje, które wałkujemy już od wielu miesięcy. Czy one są życzeniowe, czy nie, to się okaże w najbliższym czasie. Byłbym tutaj jednak jakby na chłodno. Jak będzie, to będzie i nie ma co chyba tutaj za bardzo się emocjonować. Natomiast no, wszystko wskazuje na to, że aktualne promocje na kontrolery, tak jak wspominałem, nie są przypadkowe. Tak się zagalopowałem na początku, że intro zrobiłem w słuchawkach, no ale już nie będę dogrywał. E, więc taki to tydzień. Sporo nowych gier. Widzę, że wszyscy się szykują na Halloween. No i takie te tytuły, więc większość nie dla mnie. E, Ale w coś może pogramy wesołego sobie przy okazji Halloween. Może jakiś halloweenowy live'ik bym strzelił z małżonką. Zobaczymy, co się uda wykręcić. E, tak czy inaczej, coś ciekawego dla Was? Dajcie znać, czy coś Wam się podobało. Standardowo oczywiście zapraszam na wszystkie możliwe nośniki informacji, a więc na grupę facebookową, na Discorda, na Instagrama i na TikToka. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Zapraszam też na wsparcie w ramach Patronite'a. Już niedługo małe odświeżenie tam nastąpi, także, ale to może będzie w oddzielnym, w oddzielnym miejscu. No i tyle na razie z newsów i informacji. W tym tygodniu planu-, planowane jest regularne wypuszczenie materiałów, także zapraszam do śledzenia kanału i zapraszam do subskrybowania kanału, bo jak zawsze statystycznie połowa z oglądających kanału nie subskrybuje. No i szkoda, szkoda po prostu. Także dzięki, pograjcie sobie trochę. Cześć.